Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Dla nowych osób, które zasubskrybowały kanał, zaglądają tutaj. Mam na imię Dorota. Serdecznie Was witam na tym kanale, bez względu na to, z jakich powodów tutaj jesteście, czy dla rozrywki, czy dla rozwoju duchowego, czy też żeby sobie popracować z energiami i zobaczyć, z czym to się właściwie je, albo jak rzeczywiście one potrafią współpracować. Serdecznie Was witam. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście w tej przestrzeni, że tworzycie razem ze mną tę przestrzeń. W jakiś sposób jest to dla mnie bardzo stymulujące, <laughs> nie ukrywam. Jest to bardzo rozwijające. Cieszę się, że jest nas tak dużo. A przede wszystkim bardzo Wam dziękuję za to, że na tym kanale panuje niebywały, niebywale przyjazna atmosfera, ciepła, sympatyczna. Ta społeczność tutaj jest naprawdę bardzo wspierająca i bardzo przyjemna. Bardzo Wam serdecznie za to dziękuję. Zaczniemy sobie za chwilę czytania na luty. Po kolei będę korzystała z tarota The Star Tarot, z wyroczni Mystical Shaman i z wyroczni Siedmiu Energii. Zobaczymy, jak te energie będą nam się tutaj w lutym układać. Mimo że jest jeszcze chłodno, jeszcze ciemnawo, namawiam Was, kochani, do tego, aby budzić w sobie te optymistyczne nastroje. Czekamy już na wiosnę. Właśnie wczoraj moja koleżanka w pracy bardzo mnie rozbawiła, bo skakała do góry jak dziecko i mówi: Boże, nareszcie wkrótce będą truskawki. <laughs> I się zrobiło od razu ciepło, pachnąco, przyjemnie. Kochani, szklanka do połowy pełna, zawsze. Zaczynamy za chwilę czytania. Dzień dobry, bliźnięta.
Witam Was serdecznie. To czytanie jest dla Was na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczmy, jakie energie tutaj do Was przyjdą w tym miesiącu. Najpierw karty wyroczni. Bliźnięta. Potężny ruch. I wielka, wspaniała miłość. Wow, wow, wow. I co jeszcze tutaj mamy? Tęcza. No kochani, jakieś cudowne energie tu do Was przybiegną w lutym. <laughs> Piętnastka, dwadzieścia sześć. Najpierw te dwie karty sobie omówimy, które wyciągnęliśmy, tak? piętnaście i dwadzieścia sześć. Na samej górze będzie rainbow. Mhm, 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 mhm. Kochani, potężny ruch. Zobaczcie, co na tej karcie jest. E, jakieś sejfy, jakieś tajemnicze zamki, klucze, szachownica, szachmat, tak? Tutaj widać, że kto, zwycięstwo, potężny ruch, jednym słowem gambit królowej, <laughs> można by było powiedzieć nawet. I to jest działanie, ruch do celu, wysiłek, wprawienie w ruch intencji, to jest dobre, przemyślane wybory, tak? Tak jak to w szachach bywa. Pozytywna zmiana, kochani. No i co jeszcze? No chodzi o to, że jesteś potężnym współtwórcą, masz sobie zdawać z tego sprawę, masz wierzyć w siebie, masz wykorzystać tą moc i zobaczyć, jak twoje intencje manifestują się tutaj na świecie fizycznym, tak? Materialnym. I ta prawdziwa, pozytywna zmiana będzie możliwa, gdy będziesz dokonywał wyborów z takiego autentycznego poczucia siebie i zrobisz świadomy krok w stronę swoich marzeń. Świadomy krok w stronę swoich marzeń, powtarzam, tak? Niech twoja ciekawość będzie teraz w centrum uwagi i wykaż chęć odkrywania nowych rzeczy zamiast potwierdzania swoich przeszłych oczekiwań. Bądź otwarty, jasno określ swoje motywy i pragnienia, ustal intencje. Mm. Yy.
Masz płynąć z prądem, masz się nie opierać, masz fruwać wysoko, masz działać. E, działaj rozważnie i świadomie oraz pamiętaj, aby przede wszystkim być wiernym sobie, tak? To jest od ciebie w tej chwili wymagane. Zrobić to, co należy. I wszystko potoczy się lepiej niż oczekujesz. Bardzo ekscytujący czas tu się dla Was zapowiada przy energii tej karty. Jeżeli chodzi o dwadzieścia sześć, to z kolei ta karta nas informuje, no jak sama nazwa wskazuje, wielka i wspaniała miłość. I mamy tutaj cudowne serce, uskrzydlone. To jest be- miłość bezwarunkowa, kochani. Tak? Miłość bezwarunkowa. Miłość romantyczna. I to jest też taka świadomość, jak miłość potrafi ciebie zmienić. Głęboka, harmonijna, z bratnią duszą. To jest świadomość, że miłość leczy wszystkie rany, że miłość zaczyna całe życie. Podtrzymuje cię, gdy pragniesz łaski. Teraz jest czas, aby się zakochać, przywołać świadomość wielkiej, wspaniałej miłości, która cię stworzyła i która zawsze pulsuje w twoich żyłach. Hmm. Chociaż ta karta może zwiastować tak intymne połączenie, to nie musisz czekać na partnera, aby tego doświadczyć. Jesteś teraz zaproszony do odkrywania w ogóle miłości. Miłości jako energii, miłości jako mm, pierwiastka, mm, który otwiera właśnie wszystkie zamki, wszystkie sejfy. Jesteś zaproszony do odkrywania miłości w całym jej pięknie. I tu jest pytanie, czy potrafisz kochać bezwarunkowo, bez żadnych dodatkowych warunków, kontraktów? Czy potrafisz kochać bez takiej konieczności ufania lub wiedzy, że wszystko musi być doskonałe? Czy kochasz swoje życie? Czy kochasz to, co robisz? I czy dzięki tej miłości przyczyniasz się do rozwoju świata, tak? Czy odkrywasz swoje pasje, czy rozwijasz je, czy nie ukrywasz ich przed światem, czy nie zapomniałeś o nich?
No, poproś swoją miłość przez duże M, zaproś go do swojego życia i będziesz zdumiony, jak ono będzie przebiegało pod flagą właśnie tej wielkiej i wspaniałej miłości. Jeżeli chodzi o kartę Rainbow, no tęcza zawsze zwiastuje, <laughs> zwiastuje oczywiście szczęście, dobrobyt, komfort, tak? To zawsze nam, zawsze się uśmiechamy, kiedy widzimy tęczę na niebie. Ta karta informuje, że nadchodzi koniec sztormu, tak? Że po każdej burzy przychodzi tęcza, przychodzi słońce. I że to jest tylko ta sytuacja, w której się teraz znajdujesz, drogi bliźniaku, to jest ta ciemność tuż przed świtem. Więc nie trać nadziei, ptaki śpiewają rano jeszcze w ciemności, bo wiedzą, że za chwilę słońce wstanie, tak? Wiedzą, że światło nadchodzi. Więc nie ogłaszaj jeszcze swojego zwycięstwa, pozwól temu światłu się objawić. Tu jest też oczywiście prośba, żebyś nie dał się zwieść tak zwanemu e, <laughs> garncowi złota na końcu tęczy, bo przecież on nie istnieje. Nie czekaj, aż dojdziesz na ten koniec tęczy, aby ten garniec znaleźć. Po prostu znajdź skarb teraz z ludźmi, którzy są blisko, przy tobie, bo możesz ich utracić. Tu trzeba mieć jasne intencje i nie dać się po prostu yy, zbajdurzyć, zbajerować, tak? Dobra, to zobaczmy, co tutaj jeszcze jest w kartach tarota. Energia ogólna dla Ciebie, drogi bliźniaku, na miesiąc luty. Zobaczmy. Ło! Aż tak dużo to bym nie chciała. Mm. No kochani, no ta miłość ewidentnie tutaj będzie fruwać nad Wami. Król kielichów, otwarte serce, stabilność emocjonalna, duża świadomość tego, co czuję i tego, co do mnie napływa. Pięknie, piękna energia. Co za wami? No, jakieś kłótnie, przykrości, jakieś e, sprostanie warunkom, które mogły was poranić, albo wy mogliście kogoś poranić, tak? Postawienie spraw na ostrzu noża, jakieś sprzeczki, kłótnie. I do przyszłości idzie rycerz pentakli, czyli jakaś systemowość, jakieś wyciszenie, uspokojenie, Wytyczenie sobie celu, zmierzanie do tego celu małymi kroczkami, usuwanie przeszkód spod nóg, kiedy one się pojawią, ale z ogromną wiarą i nadzieją, że osiągnę to, do czego zmierzam, bo mam cel, bo mam wytyczony kierunek, szlak, bo działam według kompasu, który mam w swoim sercu, w swojej duszy, dzięki mojej intuicji, tak? On nie jest może tak szybki i nachalny i, i zrywny jak rycerz mieczy czy rycerz buław, ale to jest najbardziej konsekwentny i najbardziej stabilny rycerz ze wszystkich rycerzy. Do czego wy dążycie, kochani, z tym królem kielichów? Do sześciu kielichów, czyli do spełnienia marzeń lub kierujecie swoją miłość do osoby, która pochodzi z waszej przeszłości. Może z okresu studiów, może z okresu dzieciństwa, może z okresu eh, chwil, kiedy było wam przyjemnie, cudownie, bezpiecznie, kiedy czuliście się dobrze razem. Hmm? Dobra, co jest w podstawie tego czytania? <laughs> Królowa kielichów. Połączenie króla kielichów i e, królowej kielichów e, z, ze spełnieniem marzeń w głowie. No kochani, przepiękne energie. No ta wielka i wspaniała miłość rzeczywiście tutaj przed wami jest. Ta tęcza cudowna jest. Ta tęcza po burzy, po jakimś przykrym, przykrych wydarzeniach. Jest to potężny ruch do przodu, potężny, świadomy ruch do przodu. Cudownie. W jakiej wy energii będziecie w tym czasie? No, zdobyliście już pewne doświadczenia, jesteście w energii pustelnika, wyciszenia, uspokojenia, stabilności, mądrości wewnętrznej, wiedzy, w którym kierunku zmierzam. Bardzo te dwie energie tego rycerza Pentakli i Eremity bardzo ze sobą pięknie współpracują, bo rycerz Pentakli idzie schematycznie, powoli, ma wytyczoną drogę, ale ma też wewnętrzne doświadczenie, mądrość, tak? A co z zewnątrz do was biegnie? Zobaczmy. Król mieczy. Mm. Kochani, no może być to jakiś prawnik, może to być adwokat, lekarz, ktoś, kto ma dużą wiedzę i jest w niej fachowcem, specjalistą, tak? Lub też, jeżeli mówimy o sprawach takich duchowych, to jest to piękna energia No właśnie, że wszystko jest połączone. Energia serca, czyli tego, co czujemy, z energią naszego intelektu, naszego rozumu. E, dlatego tutaj mamy takie piękne uczucia, bo one są pięknie w nas zintegrowane, tak? Ta strona emocjonalna ze stroną intelektualną. Pięknie. Co miłego się dla Was wydarzy w tym miesiącu? No właśnie, odejdziecie od spraw, ludzi, rzeczy w kierunku właśnie tej tęczy, które do tej już Was nie satysfakcjonowały, które Was po prostu uwierały, które powodowały, że dzień do dnia był podobny, że nic się w nim szczególnego nie wydarzało, że nie było motyli w brzuchu, że nie było żaru serca, że nie było radości z życia, tak? Tylko to była taka, mm, takie rutynowe posuwanie się do przodu każdego dnia. Czy to w uczuciu, czy to y, właśnie w karierze finansowej. I dobrą wiadomością właśnie będzie to, że się w końcu zdecydujecie na odejście od takich sytuacji. Na co należałoby, kochani, uważać? No właśnie, żeby za bardzo nie odlecieć w te, w te swoje przyjemności, bo mamy tutaj osiem kielichów i następnie wchodzimy w dziewięć kielichów, czyli przechodźcie ten proces spokojnie, stabilnie, mądrze, żeby on był zintegrowany, logiczny z tym, czego chcecie, tak? Żeby to nie było jakieś takie chaotyczne, histeryczne i, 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 i natychmiastowe, bo tak chcę, bo tak. Hmm? Pamiętajcie, że zawsze w jakimś tam sporze, konflikcie, dialogu jest druga strona, druga osoba. Z jaką energią będziecie wchodzić w miesiąc marzec? No pięknie. Energia świata. Kończycie wszystko, co trudne, wszystko, co przykre i smutne i, i co was już tak po prostu wyczerpało energetycznie. Pozostawiacie za sobą i wchodzicie w nowy cykl życia, kochani. Tak, w nowy etap. Mądrzejsi, doroślejsi, mm, dojrzalsi, pełni nowej nadziei, z nowymi siłami. No, pięknie. Bardzo ładnie, kochani. Dziękuję Wam bardzo za czytanie. To wszystko dla Was, drogie bliźnięta. Do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.